Witam was, ja jestem V I P, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną...
Dust.
<laughs> Dust. Dobra, jak widzieliście, mam pytanie do was, czy wam się intro podobało?
Bardzo.
Takie, ta, takie intra będą się pojawiały właśnie w tej serii. W tej serii będzie pięć odcinków z Dustem. E, pytania będą pytania nurtujące, niemożliwe, nie do rozwiązania.
Bardzo.
Tego chciałbym...
Tak,
Jeszcze raz mi wejdziesz w słowo,
to co?
to odsubskrybuję twój kanał.
A, no, jedna subskrypcja mniej nie boli, jak się ma takie subskrypcje, tyle subskrypcji, co ja mam.
A propos subskrypcji, pierwsze pytanie, będzie dziesięć pytań, zasady są takie. Jeżeli nie odpowiesz na jedno pytanie, to, to te pytania, które nie odpowiesz, jest w drugiej serii. Tylko pierwsze pytanie, jak się nazywasz?
Dobrze, dobrze. Dust.
E, Dust, ale dlaczego Dust? Czemu Dust? Konkretne imię.
No, tak, bo mój kolega mm, się nazywa, mój super kolega naprawdę, się nazywa mm, Dustin. Dustin się nazywa i on zawsze, gdy, gdy pisze jakieś hasła do różnych tam aplikacji, to ma takie hasło Dust jeden, dwa, trzy, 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 coś tam jeszcze.
To super, że podajesz hasło twojego kolegi. <laughs>
Dobra, ale
Twój, twój na, na, na pewno twój najlepszy kolega się z tego ucieszy. Przejdźmy do drugiego pytania.
bardzo najlepszy kolega. Niestety to był akurat sarkazm.
E, przejdźmy do drugiego pytania. Skąd się wzięła nazwa kanału Dust?
No, od niego.
I to wszystko, tak? Dobrze. E, pytanie numer trzy. Czy zamierzasz jeść rogalik?
Nie.
Dobrze. Pytanie numer cztery.
Pytanie bez sensu.
Pytanie numer cztery. Ile masz subskrypcji?
Też pytanie bez sensu. Osiem.
Osiem. Dobrze, osiem. Dobrze. Pytanie numer pięć. Ile jest...
Rozwijam się w zaskakującym tempie, proszę państwa.
Pytanie numer pięć. Czym się, ym, tak powiem, ym, interesujesz? Piłką nożną, piłką nożną, piłką siatkówką, piłką, piłką głowną.
Główną, główna piłka jest.
No jest taka, że e, kolega ci, e, kolega normalnie ci tak kuca, a ty, a ty w jego głowę e, kopiesz.
Zawróciła go
<laughs> Nie no.
Tak,
<laughs> A teraz, a teraz na poważnie. E, jaki jest twój najlepszy klub? Znaczy no twój, no. Na pewno.
No, Bayern Monachium.
Wiedziałem, no mój Barcelona.
Tak, twoja Barcelona.
A polski klub?
Mhm.
No, Górnik.
Górnik Zabrze, tak?
No.
Dobrze. Również, również lubię, polecam cię na przyszłość. Pytanie numer... Które? Które to jest pytanie? Ile?
Szóste.
Szóste. Pytanie numer sześć. Eee, czy zamierzasz robić jakąś nową serię? Czy zamierzasz właśnie grać w jakąś serię, którą będziesz nagrywał?
No, dwie nowe serie, jedna z gier, a druga zobaczymy.
Okej. Okay. Czy Adam Niedzielski to twój kolega?
Tak.
Tutaj macie jego zdjęcie. O, taka jest jego mordka. Tu macie mordkę jego. <laughs> No co, patrzysz się tak, no co, no, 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 no co, no co. Zabójcze koperty, no co. Dobra, przejdźmy do, do subscribe.
Nie.
Dobra. Eee, ile, które to było pytanie? Bo ja się tak zafascynowałem tym Adamem Niedzielskim, że zapomniałem, jakie to jest pytanie.
Ósme, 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 ósme.
Powtórz.
Dobra, ósme, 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 ósme.
Ósme. Dobrze, to przed, przedostatnie. Eee,
Nie, nie przed, przed, przed.
tylko sobie zobaczę, jaki czas. Jest tu czas napisany? Nie ma czasu.
W tym momencie musicie zasubskrybować kanał, by być na bieżąco.
Tak, mój kanał musicie zasubskrybować.
Twój kanał, a ty masz nie wiem ile kanałów.
E, to ten, ten, ten. E, I zasubskrybować koniecznie trzeba zasubskrybować kanał Adama Niedzielskiego. E, oficjal. Ja, ja oczywiście link w pierwszej linijce opisu będzie link do Adama Niedzielskiego Oficjal. Naprawdę. On już ma dwie subskrypcje, a potrzebuje sto, żeby coś nagrać. E, dlatego on ma szerokie wymagania europejskie.
No.
E, pytanie numer dwa. Ile masz kont na YouTubie?
Dwa?
E, pytanie, pytanie numer osiem. Ile masz kont na YouTubie?
Wiele, nawet nie wiem.
Dobrze. Pytanie numer dziewięć. Czy masz jakieś zwierzę?
Mm, tak i nie.
Czyli?
Czyli nie.
Czyli? Masz zwierzę?
Czyli nie.
Tak, tak lub nie. Powiedz tak lub nie.
Tak lub nie.
Tak?
Nie, nie.
A, okej, dobrze. E, czyli nie masz zwierzęta, tak? Dobrze, a czy masz, e, znaczy nie wiem, czy masz, tylko powiedz mi, e, mam takie pytanko do ciebie, gdzie mieszkasz? Na takim odludziu, e, na takim na wsi, czy w mieście?
Nawet, nawet to nie jest od ludzi, proszę państwa, to jest
Macie, macie, macie to teraz zapisane na ekranie, co to jest. <laughs> Dobra. Jak widać, znowu Adam Niedzielski się znowu na mnie gapi.
Macie ten.
Trzeba mu tak w mordkę szczelić, to się uspokoi.
No dobra, po co taka agresja?
<laughs> Bo go nie lubię.
Nie?
Nie. Wkurza mnie ten facet. E, tak, tak jak Adam, jak to, jak to oglądasz, tak, dokładnie do ciebie mówię.
Dobra, to nie o tym.
Wkurzasz mnie. Niedziela, wkurzasz mnie. Dobra. Bardziej lubię Budkę. Tą łysą pałkę.
Kogo?
Budkę. Łysa pała.
Borys.
Ups. Co?
Borysa.
Borys Budka. Nie wiem. Ja nie no, ja tak z polityków się za bardzo nie oglądam, bo ja nie interesuje mnie polityka.
A co ciebie interesuje?
No nie wiem, dużo rzeczy. Na przykład, na przykład oglądanie i nagrywanie filmików.
Że...
Dobra, ostatni, ostatnie pytanie na, w tym odcinku.
A już było chyba dziesięć, tak mi się wydaje z moich wyliczeń.
Ale to będzie jedenaście. Czy masz, czy masz swoją dziewczynę?
Dobra, tyle. Nie.
Nie. Dobrze. Pytanie prosto z półki, nie. E, to by było tyle na ten odcinek. Zasubskrybujcie mój kanał oraz kuzyna oraz Adama Niedzielskiego koniecznie.
Niedzielskiego tak.
E, tak, tak, tak. E, oczywiście w pierwszej linii w opisie. Dobra, Adam Niedzielski się z wami żegna, ja się z wami również żegnam, Dasz się z wami również żegna. Adam Niedzielski, powiedz coś. No jak
Subskrybujcie jego kanał.
dlatego mm, chcę się z wami pożegnać. Cześć!
No.